Naszych uczciwych, prawdziwych Polaków. Bardzo często tak to jest.
To była młodzież lewacka na pewno, ja w 100% po prostu o tym wiem.
Bardzo często tak jest. Natomiast jeżeli by przyjąć, że w ludziach rodzą się jakieś odruchy wymiotne na widok tych wszystkich prominentów, którzy tylko zboczenia promują, to ja się wcale nie dziwię, bo we mnie też się takie odruchy wymiotne budzą. Że ja nie bronię nikomu być zboczeńcem. Całe życie zawsze byli jacyś zboczeńcy i zawsze jacyś będą. Tylko nie robi się z tego szopki na cały kraj, nie robi się z tego cyrku. A władza robi z tego cyrk i to nagłaśnia cały czas. Wszystkie media muszą tylko o tym mówić, prawda, i muszą tylko tym ekscytować. To jest skandal. To jest
A gdzie są nasi biskupi, gdzie są nasi hierarchowie? Powinni przeczytać Księgę Mojżesza. Tam za takie wszystko po prostu głowa.
troszeczkę.
Nie ma nic takiego.
No jakie wszystko? Albo ja nie wiem już, o czym my mówimy.
Głos może głos naszych biskupów może nie jest taki zły, ale jest słabo słyszalny.
Jakie zboczenia są?
Ale powinni nazwać to po imieniu.
Rzeczywiście.
No, a oni
I
Ale co?
tak półgębkiem tylko tam są.
głośniej. I głośniej.
To jest tak, powiem szczerze, że ta sfera jest tak, że tak powiem, każdy powinien mieć w domu, ale ja mam takie jedno pytanie, jeżeli pan też ma częsty kontakt z, nie wiem, z panem Stanisławem Michalkiewiczem i on jest tam częstym gościem. Ja mam takie jedno pytanie, jeżeli telewizja, znaczy się ojciec Rydzyk i walczy o wolny dostęp do mediów, telewizja Trwam walczy, dlaczego nigdy nie słyszałem tam głosu takiego, który mówiłby, że chcąc wolnego dostępu, powiedzmy, do mediów, bo ja jestem również za tym, żeby mieli wolny dostęp, nie mówią o tym, żeby nie otrzymać koncesję, ale żeby w ogóle nie było koncesji.
Tak. Mhm. Tylko żeby nie było koncesji.
Dlaczego tak jest? Czy oni nie walczą w ten sposób według mnie, żeby oni byli w tym nielicznym gronie posiadającym koncesję, a nikt inny nie posiadał? Czy chodzi o to, żeby nadawać w wolny sposób, docierać do ludzi i tak dalej, i tak dalej?
Zdecydowanie bym wolał, żeby głos z ośrodka toruńskiego był taki, że należy skończyć z koncesjonowaniem w gospodarce, w tym w mediach. Skończyć z koncesjonowaniem, nie tylko w dziedzinie mediów, ale w ogóle przestać koncesjonować działalność. Jeżeli ktoś chce sobie radio zakładać, to sobie zakłada. Jeżeli komuś obrazi, to pójdzie się.
Przepraszam bardzo, a ta globalizacja, to ten czas
Tak jak w gospodarce.
Biedny Polak, który nie ma kapitału, to on by nie byłby w stanie po prostu założyć sobie tego radia czy telewizji.
No nie.
Jak z takim zjawiskiem wówczas trzeba by było walczyć?
Gdyby nam się udało proklamować polskie państwo, gdyby nam się naprawdę udało, że na terenie tu między Odrą a Bugiem, Tatrami a Bałtykiem proklamujemy niepodległe polskie państwo z naszą polską władzą, to Polacy odzyskaliby zdolność do inwestycji kapitałowych w ciągu kilkunastu lat najwyżej, a nawet w ciągu kilku, bardzo szybko.
Więcej bez kapitału założyć.
Polacy są niezwykle pracowici, bardzo odpowiedzialni, bardzo ofiarni i naprawdę dorabialiby się szybciej niż się dorabiają w Nowym Jorku. Tu by się lepiej dorabiali na tych polskich zasobach i odzyskaliby zdolność posiadania kapitału. Odbudowaliby kapitał, który w tej chwili został im odebrany i rozkradziony i rozwieziony po świecie.
No ale czy dla mnie to jest trochę też tak, że ciągle się, ja dużo po Europie na przykład jeździłem i ciągle spotykam się z zdaniem, że wszędzie jakieś tam emigranci sobie pomagają, a Polacy sobie jeszcze przeszkadzają jakby na obczyźnie, zamiast sobie pomagać, że sobie robią tam świństwa czy różne tam krążą rzeczy. I czy nie jest to coś takiego też, że właśnie dlatego inni nas wykorzystują, że w pewien sposób też ludzie właśnie coś jest takiego, mam wrażenie, że Polacy sobie nie pomagają za bardzo, na przykład nie ma takiego.
No właśnie, czy właśnie ta pana propozycja nie dialogu takiego wewnętrznego, tylko jak gdyby takiego podzielenia społeczeństwa nie powoduje też właśnie takiego sposobu myślenia?
Ale dlaczego podzielenie? To nie będzie podzielone bardziej niż już teraz jest,
No jak to? No, no
Nie, właśnie nie będzie
niż jest naturalnie.
pan cały czas właśnie.
podzielone.
Mogę na ten temat? Po prostu te 160 tysięcy, których tutaj nam Stalin po prostu wrzucił do Polski, część po prostu wcześniej już tam było trochę przeszkolonych, a później jeszcze tutaj byli szkoleni w ośrodkach po prostu na ziemiach odzyskanych i mieli za zadanie przejmować wszystko w Polsce w swoje łapy. I w 1946 roku w Bytomiu po prostu tych naczelników terenowych Berman tak zwany zebrał na taką odprawę i po prostu dokładnie po prostu ich instruował, co i jak trzeba po prostu robić.
Tak.
I jeden po prostu z tych mówi, no ty tak jesteś mądry, ale jak my wszystko przejmiemy, to nas po prostu wyduszą. A on powiedział, ty głupi jesteś, przyjacielu, mieszajcie się z nimi, drugie, trzecie pokolenie będzie nas kochać. I dzisiaj już jest trzecie pokolenie, ma po 20-30 lat.
Ale wie pan,
I naród ich kocha. No, i naród ich kocha, tych Tusków i wszystkich innych. No, mają poparcie.
oni mogą nas gnębić i drenować nasze zasoby, dopóki my się zgadzamy na istnienie państwa, które uzurpuje sobie prawo dysponowania naszą własnością. Jeżeli zmienimy państwo na takie, że to, co moje, jest moje, a to, co twoje, jest twoje, a państwu dodamy tylko na to, żeby oświetliło lampę przy dworcu, żeby postawiło i nic więcej, to oni stracą narzędzie, bo oni nas rabują przez to, że państwo rabuje, a oni z państwowego koryta.
Ale ja nie wiem, ja widzę jednak drogę też taką, że jednak co można zrobić? Ja według mnie to można zrobić, że nie wiem, no tutaj większość ludzi jest na przykład ze Stoków, prawda? Nie wiem, czy pan mieszka na Stokach, czy
O, ja mieszkam daleko na Kaszubach.
daleko. Ja jestem tu gościem jakby od tygodnia, <laughs> załóżmy na Stokach, ale nie wiem, wydaje mi się, że drogą jest jakoś się grupować i sobie pomagać nawzajem. No nie wiem, jak się tu się na przykład część ludzi mieszka, nie wiem, czy wy wszyscy tu mieszkacie, czy ten, ale generalnie jeśli...
Ale proszę pana, ale proszę pana,
Jak można, jak tu z Janem po prostu działamy, jak 3 lata i tu na takie rzeczy przychodzi
Bo tak to jak próbujemy za bardzo zmieniać ten rząd, a zapominamy o tym, żeby...
to są, to,
garstka ludzi.
Stachu, 5 lat, 5 lat, zgubiłeś 2.
Nie ma. No 5 lat. Garstka ludzi po prostu przychodzi. Jakie imprezy, co by tutaj po prostu nie było. I to część po prostu nas stałych tutaj, które po prostu jesteśmy. A takich świeżych jak dzisiaj, jeszcze młodych, ja nigdy nie widziałem tutaj.
To jest kwestia grup.
No to róbmy to,
No.
Ja chciałem powiedzieć tylko, że niemal przypadkiem znalazłem informację o tym spotkaniu.
co możemy.
Może należałoby jakoś trochę lepiej to reklamować.
Róbmy to, co możemy, ponieważ jak my mówimy do siebie i jest to kilkadziesiąt osób, to jesteśmy zamknięci tak, jakby nas gdzieś tam zapudłowali w Białołęce. To jesteśmy zamknięci jak w celi i możemy sobie gadać albo nie, to nie ma znaczenia. Ten głos ma iść jak najszerzej. Jedynym narzędziem jest w tej chwili jeszcze internet, bo inne są nam niedostępne, a internet jeszcze jest dostępny. Więc jedyne, co można robić, to promować w internecie wolne słowo i prawdziwą wiedzę o funkcjonowaniu tego świata i świata publicznego, politycznego, z dobrymi odniesieniami do etyki, do moralności. I to należy robić. I jeżeli ktoś tu już
Ale właśnie może o tej etyce i moralności porozmawiam, bo na przykład jak tutaj jesteśmy, to każdy z nas ma jakiś inny punkt widzenia trochę na przykład na etykę, prawda?
postawił
I mi się wydaje, że w ogóle każda taka rozmowa szczera, że ludzie się spotykają, że chcą coś dobrego zrobić dla szerszego, powiedzmy, kręgu, czy w skali państwa, czy w jakiejś lokalnej społeczności, to przede wszystkim według mnie trzeba się spotykać i rozmawiać jakby, w ogóle się porozumieć, znaleźć jakąś wspólną,
Tak.
proszę pana,
w ogóle się polubić jakoś, nie wiem, mi się wydaje.
No, oczywiście, więc jeżeli mówimy o sprawach gospodarczych na gruncie etyki, to nie można dyskutować w ten sposób, że dwie drużyny są na boisku i dyskutują, czyj sędzia ma być. Czy wy wystawiacie sędziego, czy my wystawiamy sędziego. Bo wtedy to przestaje być meczem. Etyka na boisku jest wtedy, kiedy sędzia nie jest ani tych, ani tamtych. I nie jest zainteresowany, kto ma wygrać.
I cała gospodarka powinna tak właśnie funkcjonować. Każdy walczy o swoje, a władza publiczna nie reprezentuje ani pana, ani mnie, ani jego, ani nikogo. Nikogo nie reprezentuje. Władza publiczna reprezentuje tylko to, żeby zasady były uczciwe, a nie stronnicze. Mają być bezstronne. Nie działa na
Oj,
I to jest ta cała etyka ma na to wpływać, na niczym więcej.
partykularnym interesie osób ani środowisk. Władza nie może reprezentować ani łysych, ani głupich, ani jakichś tam, prawda, młodych, ani starych. Nikogo ma nie reprezentować.
No ale wspólne dobro, ale powinno wspólne dobro też robić.
Ma reprezentować uczciwy. Wspólnym dobrem są zasady jednakowe dla każdego.
Tylko tu jest problem, bo
Wartości to są.
Nie tylko.
przy obecnym systemie demokratycznym nie da, znaczy jak partia dochodzi do władzy, no to ona reprezentuje siebie i tak zawsze będzie, bo to jest twór
Nie będzie.
Nie siebie.
demokracji. To w takim razie jaki powinien być system, bo wtedy powinien być system taki, że człowiek reprezentuje wszystkich Polaków.
A. Proszę pana, to powiem panu tak. Gdybyśmy my doszli do władzy, to każda partia, która będzie chciała w programie swoim reprezentować czyjkolwiek interes, zostanie rozwiązana jako organizacja przestępcza.
Ja na przykład uważam, że w Sejmie nie powinno być tak według mnie, że tylko zasiadają te trzy tam główne partie, które wygrały czy coś, tylko że nawet jakaś mała partia powinna mieć swojego reprezentanta, że nie powinno być tak, że jak ktoś jest mały, to już w ogóle nie ma głosu.
Nie od tego jest polityka. Może.
Tylko że powinno się też doceniać głos mniejszości, że on też coś ważnego reprezentuje. I to, że ktoś jest jeden, tak na przykład, nie wiem, na tej sali powiedzmy, może wy wszyscy jesteście, uważacie, że homoseksualizm to jest zboczenie, a ja na przykład